Witam Was bardzo serdecznie, program Futbolownia, ja nazywam się Damian Czyżak, jest ze mną ponownie Jakub Birecki, B R O. Witam Cię serdecznie.
Witam ponownie.
Jedenastka tym razem.
Okej.
Tłumaczę zasady. jedenaście, jedenastu ulubionych piłkarzy, ulubionych, nie najlepszych. Wielu, wiele komentarzy pod, pod filmikami jest często, a czemu nie ma tego, czemu nie ma tego, z prostego powodu. To ma być jedenastka ulubionych piłkarzy tego tutaj pana. A później przejdziemy do jedenastu pytań, tam masz dwa koła ratunkowe. Odpowiadasz tak lub nie, masz dwa koła ratunkowe, czyli możesz nie odpowiedzieć nic albo odpowiedzieć coś więcej.
Okej.
Mam nadzieję, że pytania nie będą aż tak, aż tak trudne.
Okej. Zaczynamy od piłkarzy.
Jedenastkę, tą piłkarzy, no ulubionych.
Okej.
Co, kto...
Dobra, ale wiesz co, to ja to nie będę wymieniał jedenastu ulubionych, tylko wymienię to pozycjami, spróbuję. Tak?
No właśnie o to chodzi, żeby pozycjami, tak, tak, właśnie żebyśmy zaczęli od, od bramki, powiedzmy.
A, bo myślałem, bo myślałem, bo myślałem, że... Okej, od bramki. Dobrze, w bramce ym, ulubiony... <laughs> W bramce postawiłbym Artura Boruca, gdyż bardzo, bardzo lubię i bardzo lubię y, jakby postać i jakby uważam, że był to bramkarz z ogromnym potencjałem i e, cały czas jest świetnym bramkarzem.
O, okej. Właśnie dwa słowa może, że...
Trochę ta kariera chyba nie potoczyła się po tym Celticu tak, jak on może by sobie tego życzył, ale ja uważam, że był świetnym bramkarzem i na Polaka rodaka postawię. A co?
Kto dalej?
Lewa obrona Roberto Carlos.
Widzę, że to taki klasyk u wszystkich, więc ja przed, przed tym będę wstawiał.
Tak? Każdy mówi? To nie, nie wiedziałem, ale
Ja też powiedziałem, bo ja też robię swoją, więc...
okej. Nie, Roberto to, to jest klasyk.
Ale nie, to jest klasyk, no.
W środku dałbym Hierro. Tak Realem lecimy. Kogo jeszcze w środku?
Dwa słowa możesz to zawsze mówię powiedzieć, jakbyś tak powiedział.
Hierro, no ja pamiętam po prostu jako młody chłopak za czasów świetności, tak Galacticos, mm, że, że to był świetny obrońca, który też bardzo dużo bramek strzelał w ogóle, więc jakby tutaj bym postawił na niego, a obok niego bym postawił Paolo Maldiniego, gdyż to też również legenda y, i włoskiej piłki, i w ogóle no, no świetny obrońca. Prawa obrona Dani Alves, tak myślę, mimo że jakby ja kibicem Barcelony nigdy nie byłem, to, to jakby umiejętności temu człowiekowi nie można odebrać.
Mhm.
Teraz lećmy dalej. Jakim systemem zagramy? Chyba cztery cztery dwa będziemy grali.
Klasyką.
<laughs> Tak, tak, tak mi najłatwiej wymyśleć. Fu, środek, dobra, zacznijmy może od lewej. Hmm, to strasznie trudna decyzja.
<laughs>
Dobrze, na lewej dalibyśmy Messiego. Na prawej dalibyśmy Cristiano Ronaldo za czasów Manchester United.
O, szacuneczek, bo ja jestem fanem Manchesteru, więc...
Te, te, tego, te, tego Ronaldo byśmy tam wkleili.
<laughs>
Kurczę, teraz dwóch środkowych. No trudno, będziemy grali...
Nie pytam cię o dwa słowa na temat Messiego i Cristiano Ronaldo, bo to jest...
Bo to jest oczywiste. Będziemy grali bez defensywnych, trudno. Mimo że jest wielu, których lubię, ale, ale zagramy bez. W środku u mnie grałby Kaka i Ronaldinho.
O kurczę, ale tam była paka.
No Kaka jakby też, też jakby przyjście do Realu mu nie posłużyło, ale w tych latach świetności w Milanie to był niesamowity piłkarz, niesamowity gość.
Tak, tak, tak.
Ja w ogóle uwielbiałem patrzeć w ogóle, jak on biegnie z piłką, nie? To nie, świetnie się ruszał i, i mia-, miał naprawdę... Jest, byłem zaskoczony, że nie zrobił większej kariery, bo, bo, bo niesamowity był. No Ronaldinho tu chyba nie trzeba tłumaczyć tego człowieka.
Nie, nie, no tak.
I teraz mamy dwóch napastników do obsadzenia. No dobrze. O. Dobrze, jeden, jednym z nich niech będzie Zlatan, bo jakby, bo Zlatek to jest, to, to jest gość.
Jest Zlatan. <laughs>
O, pomyślmy sobie, kogo byśmy... A, to zacząłem od Polaka Rodaka i skończmy na Polaku Rodaku. Weźmy Roberta Lewandowskiego.
Robert Lewandowski.
Robert Lewandowski. E, myślę, że taka jedenasteczka parę zespołów by ograła.
Pięknie, pięknie. Jest, jest yy, nasz rodak w bramce i, i na dziewiątce.
Tak, tak.
Dobra, co, przechodzimy do pytań?
Przechodźmy. Jestem gotowy.
Ty, ty, ty.
<laughs>
<laughs> Dobra, tak jak mówiłem, dwa koła ratunkowe jakby co, nie?
Jasne.
Oczywiście wiem, że jesteś yy, szczęśliwym ojcem, masz yy, córeczkę, yy, ale gdybyś miał syna, to czy chciałbyś, aby grał w piłkę nożną i został piłkarzem niż muzykiem?
O kurczę. <laughs> Tak, chciałbym.
Tak. Gram najlepiej w piłkę z raperów młodego pokolenia.
Tak.
Będziemy to kiedyś sprawdzać.
Chętnie.
Gdybym grał w piłkę i dostał prawdziwą szansę, to na pewno dostałbym też w pewnym momencie powołanie do kadry.
Tutaj koło ratunkowe nie wiem. Nie chcę, nie, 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 nie wiem, nie, nie mam, nie mam, e, nie, nie wiem jak to, nie, mówię coś więcej.
Nie wiesz. Czyli mówisz coś więcej. Nie mówisz nic, czy mówisz coś więcej? Dobra, okej.
E, nie wiem, co, co by, co, jakby potoczyła się dalsza moja kariera. Nie wiem, na ile zderzenie z prawdziwym futbolem na wysokim szczeblu e, byłoby, w którą stronę by poszło. Czy okazałoby się, że rzeczywiście się nadaje super, czy że nie. Aczkolwiek patrząc na niektórych gościach, którzy trafiają do kadry, e, szansa na pewno by była.
Pytam właśnie, żeby tak wyczuć twój, jak, jaki potencjał czułeś w sobie. Następne. W piłce cenię sobie bardziej technikę i dribbling niż siłę fizyczną.
Tak.
To było raczej proste.
To było proste.
E, zazdroszczę piłkarzom ich życia.
Nie.
Nie. Spokojnie wykonam w tym momencie sto żonglerek.
Tak.
Sprawdzamy?
Możemy.
<laughs>
Szkoda podpisów, ale możemy.
Tak. Gdybym miał wybór, gdzie chciałbym grać w, w polskiej lidze, to byłaby to Legia.
Tak.
Gdybym miał wybrać między meczem ulubionej drużyny a koncertem ulubionego artysty, to wybiorę mecz.
Tak.
Nie wykluczam, że wrócę jeszcze do grania w piłkę, chociażby dla rozrywki.
Tak. <laughs>
Płakałem, jak Cristiano Ronaldo odszedł z Realu Madryt.
Nie.
<laughs>
Było mi smutno, ale nie płakałem.
Uważam, że... <laughs> Uważam, że Robert Lewandowski powinien jeszcze zagrać w Realu Madryt. Idealnie tam pasuje.
Tak.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję ci również.
<laughs> Dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Szybko, sprawnie i na temat. Zapraszam na kanał Kuby.
Ja zapraszam na swój kanał również.
Słuchajcie jego muzyki. Właśnie, o płycie mówiłeś wcześniej, więc jeszcze raz przypominamy o płycie.
Tak, właśnie się ukazała, pewnie zaraz po tym wywiadzie. Już jest i na półkach sklepowych, i na YouTubie, i na Spotify, więc na pewno ją znajdziecie.
Dokładnie. Ja zachęcam do subskrypcji, Facebook, Twitter, Instagram i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia przy okazji wywiadów i jedenastek. Cześć!
Pozdrówki.